Ja nazywam się Julia Merzycka i odpowiadam za obszar IBM Cloud jako specjalista techniczny tutaj w obszarze Polski, Bałtyków i Ukrainy. I ze mną będzie prezentował Michał Kowalczyk, IBM Cloud Platform Principal Architect w Europie Północnej, Centralnej i Wschodniej. Tematem naszej dzisiejszej prezentacji jest RISE with SAP na IBM Power VS, czyli inwestycja w niezawodność. Celem naszej prezentacji będzie przedstawienie korzyści oraz unikalnych wartości wynikających z tego rozwiązania. I chciałabym, żeby po tych około 40 minutach wyszli Państwo stąd ze świadomością, co nas wyróżnia na tle innych vendorów i jakie korzyści można osiągnąć z skorzystania z naszego rozwiązania. Zaczniemy od krótkiego wprowadzenia do samego rozwiązania SAP with RISE. Następnie opowiemy o tym, co nas wyróżnia w przypadku IBM Power VS. Płynnie będziemy przechodzić do korzyści biznesowych, bo to się będzie przeplatać przez całą prezentację. Następnie opowiemy o kilku przykładach wdrożenia, o naszych programach wsparcia dla klientów w procesie migracji oraz mam nadzieję, że zostanie czas na Państwa pytania. W przypadku, gdyby nie zostało, to jak najbardziej zapraszamy przy kawce, można nas złapać potem i wypytać o wszystko. I oddaję teraz głos Michałowi.
Dobrze, dziękuję za przedstawienie. Tak na początek ufam, że 99,9% obecnych na sali wie, czym jest RISE, ale dla tych, którzy nie wiedzą, to takie krótkie wyjaśnienie, o co w tym wszystkim chodzi i tak naprawdę co SAP sprzedaje swoim klientom. Głośniej? Tam słabo słychać? No to dlaczego trzeba było siadać bliżej? No. Marudzą, że cicho. No dobra, będzie głośniej. Czyli jak? Tak naprawdę cała usługa RISE SAP-owa skonstruowana jest z następujących komponentów. Po pierwsze, infrastruktura i jak dotychczas w modelu Hyperscaler były to trzy najpopularniejsze chmury. Nie będę ich nas przytaczał, wszyscy je znają. Nie ma tutaj co specjalnie się powtarzać. Co jest ważne, w szczególności z punktu widzenia IBM-a, to to, że do tej trójki dołącza IBM ze swoim cloudem, ale nie z dowolnym cloudem, tak? No bo jak pewnie Państwo wiecie, my w swoim cloudzie mamy oczywiście też systemy klasy x86, które są odpowiednikiem tego, co jest w innych chmurach, ale mamy też systemy klasy Power, tak? I to jest tak naprawdę z punktu widzenia RISE, usługi RISE, dla nas jako IBM-a i moim zdaniem też dla wielu klientów, w szczególności tych, którzy z różnych powodów mieli kłopoty z implementacją swoich środowisk SAP-owych właśnie na usłudze RISE, jest ten taki moment przełomu, tak? No bo dołączenie do tego grona, powiedzmy, dorosłych serwerów Power, tak? Pozwala na zaimplementowanie bezpieczne i stabilne środowisk SAP-owych, które dotychczas działały w data centrach domowych.
A jako że wiemy, tak, że no, SAP stara się zachęcać, tak to nazwijmy, swoich klientów do przechodzenia do tego modelu w pełni usługowego, chmurowego, no to fajnie, że już mamy możliwość zaoferowania jako IBM, a też cieszę się, że klienci mogą także właśnie w tym modelu usługowym korzystać z naszej platformy serwerowej.